Dla mnie to była prosta sprawa. Usłyszałem Pawła, który powiedział bardzo istotną i dla mnie bardzo ważną rzecz, że w tej sytuacji, w której on się znajduje, nieważne jest, czy to jest krew dla niego, czy dla innych, po prostu potrzebna jest pomoc. Także to mnie strasznie ujęło i dlatego tu jesteśmy i rozmawiamy. Chcieliśmy, żeby jak najwięcej osób po prostu dało krew. Tak jak Paweł nawet w swoim materiale filmowym powiedział, dla niego nieistotna jest grupa krwi. Istotne jest to, żeby po prostu pomagać innym osobom, a wiemy, że tej krwi bardzo brakuje, dlatego chcemy, żeby jak najwięcej osób dzisiaj przyszło do nas do drugiego L O i oddało to krew i wsparcie dla, dla każdego potrzebującego. Zgadza się, dlatego chcemy, żeby te kolejki przy tym krwiobusie ustawiały się jak najdłuższe, żeby po prostu pomóc jak najwięcej ilości osób. Paweł, e, bardzo wrażliwa, empatyczna osoba. E, uwielbiam jego pogodność, tą siłę walki, którą do tej pory pokazuje i oczywiście e, chciałbym, żeby, żeby każdy, każdy człowiek miał tyle tolerancji i tyle empatii, co Paweł.
Myślę, że jed, jako jedna z nielicznych szkół jesteśmy taką, która bardzo często organizuje takie różne mecze charytatywne. Tym razem zbieramy krew. Jest możliwość oddania krwi. Głównym celem jest pomoc dla Pawła Hołubowicza, suwalczanina, który, tak jak pani dyrektor powiedziała na wstępie, każdy uważa go za bardzo dobrego człowieka, bardzo dobrze go pamięta. E, oprócz niego oczywiście zbieramy też krew dla ogólnie oddziałów onkologicznych róż, różnych szpitali i myślę, że jest to bardzo piękna inicjatywa. Zaprosiliśmy do wspólnej rozgrywki pierwsze liceum. Oprócz tego grają też y, drużyny z naszej szkoły. Mamy dosyć sporo chętnych, jak na ilość naszych uczniów yy, oraz też oczywiście nauczyciele. Yy, ilość chętnych osób waha się gdzieś w okolicach pięćdziesięciu, więc myślę, że jak na taką inicjatywę dosyć poważną moim zdaniem, jest to dobra frekwencja. Tradycje, jak na przykład y, słodki mecz, y, mecz dla Fundacji Zwierząt, Zwierzęta Niczyje, które odbywa się co roku. No i czasem takie właśnie poboczne inicjatywy, mecze, zbiórki i inne takie.